I ile ma jutro biec tysięcy ludzi w Manchesterze i w Londynie? Ile powiedziałeś?
95 chyba? Łącznie?
95 tysięcy ludzi. Czuję się dokładnie tak samo jak ja. Prawie się spóźniliśmy, jesteśmy na stacji. Masakra. Za około 10 minut będziemy w Manchesterze. Jesteśmy w Manchesterze.
I did say.
Wchodzimy. Łazienka.
Yes. Who's more likely to bring
Kurwa, jak się zmęczyłam. Trzecie piętro. Wybrałam sobie najwyższy pokój najwyżej, tak wygląda. Dobra, dzwonię do Bartka. Tutaj mam jedzenie, mleko i tak dalej. Płatki. A tutaj mam makaron na dzisiaj wieczór. <clears throat> Oczywiście płatki na rano, tylko sobie mleka doleję. No i kawę jeszcze mam. Jeszcze kaweczkę, napiję się kaweczki. Bardzo ładne jest to mieszkanie. Te mieszkania są piękne i są ogromne, po prostu ogromne. Tutaj jest 6 sypialni i to takich no dobrych rozmiarów. Dwie łazienki, duża kuchnia i jeszcze dining room, więc fajnie. Tutaj podlinkuję dokładnie, gdzie byliśmy. To jest moja bluzka. Dobra, chyba mam wszystko. Mam numer, tutaj już mam zapięty numer na pasek, mam spakowane żele, mój stanik, skarpetki, spodnie, opaska na włosy. Tutaj mam rękawki na ręce i na nogi. Tutaj moje buty już stoją, czekają. Jest godzina 22:12 w zasadzie. I aż nie chce mi się iść spać, ponieważ jak wstanę, to będę musiała biec. I mam nadzieję, że będzie mi się biegło naprawdę dobrze. Mam nadzieję, że mi się fajnie pobiegnie. No jeżeli nie, no to trudno. Ale tak, zobaczymy jak będzie. Jeżeli mi się będzie biegło ok, to spróbuję przebiec w jak najlepszym czasie. Jeżeli będzie mi się biegło średnio, no to po prostu przebiegnę sobie, oby dokończyć. Ma być około 18 stopni. Dobra.
Okej. O, to jest to, co noszę. Buty zmienię potem. Jezu, i tak szczerze się zastanawiam, po chuj ja się zapisuję na takie stresujące rzeczy. Idziemy zrzucić pierwsze osoby, które zaczynają, a potem ja i Bary biegniemy godzinę po ich starcie. Thank you. W końcu mam tą torbę, którą tak bardzo chciałam. I'm so happy with this bag.
Yeah, I know.
Wszyscy zmieniają buty. I się boimy.
In the Manchester Marathon, well done to you. On behalf of the Adidas team, we wish you all the best of luck.
Hi. Well prepared for this. You're very well.
Jest 9:37 i właśnie idziemy na start. Manchester 2025. 5 kilometrów. 16 kilometrów. Mam zajebistą kolkę od 6 kilometra. Tak to jest okej, ale kolka. Zobaczę, co się stanie. Raczej nie będę miała pipi. Więc sobie biegnę teraz już totalnie na luzie. Kilometr 20. 25 kilometrów. Jest jak nigdy na pół żywa. Szczerze. Mam 27 kilometrów, idę teraz. Cały czas mam kolkę, jest on and off. I ona mnie totalnie, totalnie wykończyła. Chwilę się zastanawiam w ogóle, czy nie wyłączyć zegarka i czy po prostu nie skończyć. Thank you, I'm okay, thank you. Jezu, nie wiem. Nie wiem, sama nie wiem, co mam zrobić. To prawda, piękny bieg, ale nie jest tutaj płasko. No co, dokończę to jakoś, nieważne w jakim czasie. To nie jest ostatni maraton oczywiście. Jestem trochę disappointed. Myślałam, że będzie ciężko, ale nie myślałam, że będę szła, a wiedziałam, że tak naprawdę raz się zatrzymam, a musiałam się zatrzymać, ponieważ tutaj zajebiście mnie boli. Raz się zatrzymałam i po prostu głowa mi już pozwala się zatrzymywać, więc to jest najgorsze, co mogłam zrobić, ale musiałam, po prostu musiałam. Nie mam siły, po prostu kolka mnie totalnie wykończyła, totalnie wyjebała ze mnie wszystko, no ale nie pierwszy, nie ostatni. 28 kilometr dla mojej mamy. 28 dla niej przebiegnę. Próbuję biec. Mam 30 kilometrów.
33 km. Wszystko mnie boli, bolą mnie zajebiście ramiona, bolą mnie stopy, kolkę mam, ale to już nie wspominam. Dokończę, dokończę. Oczywiście, że dokończę. W Warszawie będzie powtórka. Jakiś czas temu biegłam i się zastanawiałam, czy czuję się jak loser, dlatego, bo nie będę miała tego, co chciałam. Ale wiecie co? Nie. Wydaje mi się, że ten maraton... Thank you! Wydaje mi się, że ten maraton uczy mnie, jak dokańczać rzeczy. Poprzedni maraton nie miałam z tym problemu totalnie.
Well done.
Well done you, well done you. Poprzedni maraton nie miałam totalnie problemu z tym. Natomiast ten muszę iść, no muszę iść, muszę iść, po prostu muszę iść. So thank you! Ostatnie kilometry, ostatnie kilometry. Biegnę z Barrym. Yeah, I can see the finish! Go, Becky! Oh my God, it's amazing! Ah! Come on! Last bit, come on! Końcówka!
Manchester Marathon. Brilliant effort from each and every one of you.
Yeah, well done.
Well done, Barney. Becky, are you happy with that? She's got her arms in the air, waving like she's out on a Saturday night dancing.
Guys,
Guys, to the left, please.
invincible.
We'll never hear the end of that now.
Teraz potrzebuję.
Newcastle United have won a trophy. Well done.
Can I have one, thank you?
Also,
Amazing, thank you so much, thank you.
He's happy.
Zajebiście.
Eleanor and Ed, well
To był bardzo ciężki bieg, ale bardzo dużo myślałam i bardzo się cieszę, że nie wyłączyłam zegarka i go jednak dokończyłam, bo byłam bardzo bliska tego, żeby w ogóle go skończyć po 20 chyba trzecim kilometrze. Nie zrobiłam tego i zajebiście się cieszę. Odebraliśmy torby. Idziemy teraz po bluzki. Piwo bezalkoholowe. Biorę wszystko, co dają. Odebrałam swoją koszulkę.
Be proud. Well done, all of you.
Idziemy teraz wszystkich znaleźć.
Jesteśmy w domu i właśnie piję moje bezalkoholowe piwo. Dobra, więc jestem w pokoju. Przebiegłam. To był bardzo ciężki bieg, ponieważ no miałam kolkę, no po prostu miałam kolkę. Próbowałam biec od chyba 6 kilometra miałam kolkę, czy od 7 jakoś tak. Próbowałam biec, no i tak naprawdę pierwsze 15 kilometrów przebiegłam na PB. No a potem już się stała dupa, ponieważ no nie mogłam, po prostu nie mogłam i w momencie, kiedy raz stanęłam, moja głowa już mi pozwalała stawać, tak? Więc co chwila podbiegałam, potem szłam, ale wiecie co? Miałam tak naprawdę ochotę w ogóle zastopować bieg i po prostu wrócić, ale że nie znam tego miasta, to nie wiedziałam, gdzie mam iść. Wiecie co, bardzo dużo myślałam, jak biegłam, co jest nie tak, jak się czuję i tak dalej. Czułam się po prostu świetnie, moje nogi się czuły świetnie, oddychało mi się bardzo fajnie. Tak czy inaczej, to jest medal, jest przepiękny, przecudowny jest ten medal. Bluzkę mam na sobie. No i teraz jeszcze czekam, ponieważ odesłałam bluzkę, wiecie, tą, którą sobie zamówiłam kilka dni temu, ponieważ była za duża, więc czekam na nią. No i co? I będę ją nosiła, <laughs> ponieważ skończyłam ten maraton. No nie było PB, ale wiecie, no z drugiej strony, no pff, ja nie miałam po prostu szansy. Ja z kolką po prostu nie mam szansy żadnej. Jest kolejny dzień, jest dzisiaj poniedziałek. Jest godzina 9:24, właśnie teraz zaraz będziemy wracać do domu, już jestem spakowana, wszystko mam. Czy polecam ten maraton? Tak, dlatego bo bardzo ładne jest miejsce, natomiast no nie jest płasko, tutaj jest 266 metrów elewacji, wiecie, wzniesienia. Natomiast no, nie jest płasko, miasto jest bardzo ładne, tak było gorąco, natomiast ja się czułam po prostu zajebiście, mi nie było totalnie, no po prostu nic mi po prostu kurwa była tylko i wyłącznie kolka, po prostu tylko i wyłącznie to jedno gówno. Mi po prostu ból przeszkodził.
To jest jedyne, co po prostu poszło nie tak. Gdyby nie to, to by było dobrze. No a potem moja głowa już po prostu stwierdziła, że pff, that's it, whatever. Więc tak, podlinkuję Wam to miejsce, w którym jesteśmy tutaj. Bardzo, bardzo ładne. Od startu do startu mamy, nie wiem, 15 minut samochodem, coś takiego, więc wzięliśmy sobie taksówkę, dojechaliśmy sobie. Bardzo czysto jest tutaj chyba raz, dwa, trzy, cztery, pięć sypialni, w tym dwie są z dwoma łóżkami. Bardzo duża kuchnia, mały salon, ale w zasadzie cały czas siedzi się w kuchni, bo jest bardzo duży stół. No ogródka praktycznie nie ma, jest tam, śmietniki stoją, ale miejsce jest naprawdę bardzo czyste, bardzo ładne. Spokojnie mogę polecić, więc jeżeli ktoś by chciał przyjechać do Manchesteru, tutaj podaję, gdzie możecie po prostu się zatrzymać. Cudowne miejsce, naprawdę świetne, niedaleko sklep. No bardzo, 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 bardzo polecam to właśnie miejsce. No tylko, że tak, no tak jak mówię, no jest to dosyć spore. Nas płaciło kilka osób. Jest nas tutaj teraz piątka. Jeszcze jedna dziewczyna miała być, ale ona miała kontuzję, więc ona po prostu nie mogła przyjechać. Ja zapłaciłam, bo my się zbieraliśmy na ten domek, ja zapłaciłam 175, chyba coś takiego. Więc wiecie, no domek na pewno, na pewno polecam. Ulica jest bardzo spokojna, tutaj w ogóle studenci mieszkają, wiecie, tutaj wszędzie po prostu mieszkają studenci, więc nawet jak jakieś, nie wiem, party czy coś, to nikt się nie przyteguje, wiecie. I tak, i to jest wszystko. Teraz będę miała kilka dni takich bardzo lekkich, bez biegania. Co prawda pójdę, myślę, że na jakieś, nie wiem, na jakąś piąteczkę za, podejrzewam, że w czwartek albo w piątek prawdopodobnie. Czwartek albo piątek, coś takiego. Natomiast tak, teraz będę się chciała bardziej skupić na pewno na pływaniu. No i dołączam rower. Muszę napisać do mojego kolegi i po prostu się zapytać, jak on zaczął trenować do triatlonu, bo wiem, że kiedyś tylko i wyłącznie biegał. Totalnie nie wiem, jak to zrobić. Jeżeli ktoś z Was jakby ma jakąś radę do tego, jak zacząć robić coś takiego, to jeżeli macie ochotę, to możecie mi napisać. Byłoby bardzo miło, ponieważ totalnie nie wiem, od czego zacząć, ile biegów w ciągu tygodnia, jakie biegi, ile razy jeździć na rowerze, ile razy pływać. No ja się uczę teraz pływać, tak? Umiem się nie utopić, więc <laughs> okej, zaczynam pływać kraulem i wychodzi mi dobrze, może tak, szczera jestem. Umiem już płynąć, nabierać powietrza i tak dalej, więc triatlon jakby co, to za rok.
Natomiast tak, biegania będzie troszeczkę mniej, natomiast będą jeszcze właśnie więcej pływania, więcej na pewno roweru. I co? Niedługo będę biegła Malvern, więc bardzo fajnie, bo to jest przepiękny półmaraton, więc do tego też będę sobie się przygotowywała, będę sobie trenowała górki i tak dalej, żeby go po prostu też przebiec, tak? I co? I tak kończę Manchester. Cieszę się, że go zrobiłam, cieszę się, że go jednak dokończyłam. Nie poszło tak, jak powinno, ale nie miałam po prostu wyjścia. Nie miałam. I co? I mam chwileczkę tutaj teraz, chwileczkę będę miała przerwy, ale takie wiecie, no nadal będę robić rzeczy, tak? Po prostu bez treningu. Zaraz zaczynam do Malvern, no a potem do Warszawy. I tak. I Warszawa. I Warszawa to jest priorytet. Żegnam się z Wami. Dzięki bardzo, że byliście. Tak jak powiedziałam, jeżeli chcecie, to skomentujcie, jeżeli nie, to też spoko. I co? I widzimy się w następnym filmiku. Dzięki bardzo za oglądanie. Buziaki, pa. I będą mi schodziły 3 paznokcie. A jakby inaczej, nie?